Kościół w Garbowie. Piękna, neogotycka świątynia, która dzisiaj stoi pusta. Nie ma w niej nic, nie ma w niej ludzi, ale to się zmieni za 2 dni, bo już za 2 dni rozpoczynamy nasze spotkanie młodych archidiecezji lubelskiej. Jako ojciec duchowny tego wydarzenia pragnę właśnie zaprosić Ciebie, Twoją wspólnotę, Twoich przyjaciół do tego, abyśmy wypełnili to miejsce naszą wiarą, naszą nadzieją i naszym świadectwem Kościoła żywego, Kościoła, który jest młody, Kościoła, który nie jest w odwrocie, ale który cały czas żyje, bo jest w nim żywy Bóg. Zapraszam Cię do tego, abyś tego żywego Boga właśnie tutaj w Garbowie doświadczył. Przyjedź, a będzie to Twoim udziałem. Zapraszam, ksiądz Przemek.